Podpiąć jednak mimo wszystko pod głos Irka Jaśkowskiego w kwestii mikroprzedsiębiorstw. Wiemy już z tego spotkania, że nie ma takich ofert, ale może niech to spotkanie będzie taką okazją do zgłoszenia takiej potrzeby, bo tu była mowa o lokalach na start. Podejrzewam, większość nas, którzy tutaj jesteśmy, mikroprzedsiębiorcy, są usługodawcy i to są ludzie, którzy już pracują, więc my nie mamy ulg na start, nie podlegamy pod ulgi, nie załapujemy się na żadne ulgi dla przedsiębiorstw dużych. Nie wszyscy z nas budują hale, nie każdy musi kupować co rok, nie kupuje co rok lokalu, ale też jesteśmy dosyć dużą siłą i może ten głos niech będzie też taką prośbą i taką petycją do tego, żeby pomyśleć o tych firmach, które już funkcjonują na rynku, nie inwestują w infrastrukturę, bo nie mają takich potrzeb, funkcjonują w przestrzeni biznesu, między innymi też są wsparciem dla tych dużych przedsiębiorstw, bo te duże przedsiębiorstwa mogą zatrudniać kilkaset osób, ale dzięki temu też, że współpracują z innymi firmami, więc myślę, że to jest taki dosyć obieg zamknięty i system naczyń połączonych. No i to jest też taka moja prośba, żeby się pochylić nad nami, mikro i usługodawcami. Dziękuję.
Okej, to zróbmy tak, ponieważ te śniadania, czy śniadania, czy mówię spotkania, <clears throat> myślę, będą się odbywać cyklicznie. To na następne spotkanie my pod kątem mikroprzedsiębiorców też jeszcze przygotujemy i zobaczymy, czym dysponujemy na ten moment i co ewentualnie jeszcze możemy w tym zakresie zmienić.
I ostatni, proszę bardzo.
Zmienić na lepsze oczywiście.